Już przedostatni vlog sprzed przeprowadzki do Polski, jeśli patrzymy chronologicznie. szesnastego marca nagrywałem krę na Pacyfiku, ale wtedy padał śnieg i było ciemno, a dwa dni później odwiedziliśmy znowu te same miejsca, bo było słonecznie, a kra jeszcze była. Kra dotarła już do Akkeshi, czterdzieści pięć kilometrów od mojego miasta, nawet bliżej niż dwa dni wcześniej. Cała zatoka miała krę, choć nie tak gęsto. Jedziemy dalej i sprawdzamy inne miejsca. Kra była nawet na rzekach, w częściach połączonych z oceanem. Kra na rzece to najczęściej tafle lodu z zamarzniętej wody rzeki, ale ta była ewidentnie z oceanu.
昨日より増えたね、ぐっと。
そうですね。 Mama kupiła ciasta w cukierni, bo dlatego chciała jechać w tę stronę. I jedziemy dalej. Mama mówiła, że żurawie stały na krze, ale ja nie mogłem ich dostrzec. Teraz zobaczymy miejsca, gdzie oglądałem krę dwa dni wcześniej. Najpierw przylądek Azechi i sąsiadujący z nim przylądek Kiritappu. Słoneczna pogoda sprawiła, że wrażenie było całkiem inne. Obie wersje są cudowne, więc dobrze, że dwa razy tam pojechałem przy innych warunkach.
Teraz będzie ten drugi przylądek, przylądek Kiritappu.
こんにちは。
Konnichiwa.
Na koniec port Sakakimachi. Akurat nie jest to miejsce turystyczne, ale tutaj można podziwiać krę z bliska. Wracając z wycieczki, ponownie przejeżdżaliśmy przez Akkeshi, ale trafiliśmy na moment zmiany pogody i widoki całkiem się zmieniły. Ja potraktowałem to jako prezent, bo dzięki temu mogłem zobaczyć różne wersje w ciągu jednego dnia. Tak naprawdę to jest dość częste w tym regionie, że mgła nagle się pojawia albo znika i to dzieje się nie wszędzie, ale w konkretnych miejscach. Dlatego wszystko jest trochę nieprzewidywalne. To jest jeden z powodów, dla których ta część wyspy mnie zachwyca.